Was witam. To najbardziej reprezentatywna konferencja jak do tej pory. Drodzy Państwo, więc zacznę od tego, że dziennikarz Onetu, który pozwolił sobie na artykuł w Onecie, nade wszystko nie zapoznał się wcześniej z ustawą o wykonywaniu mandatu posła i senatora z 9 maja 1996 roku. Dlaczego się nie zapoznał? No bo wypisuje bzdury, a tymczasem co mówi, to jest bardzo obszerna ustawa, muszę Państwu powiedzieć. Pozwoliłam sobie ją wydrukować, prawda? Ma ona tutaj kilka, a może kilkanaście stron, ale istotny dla naszej konferencji będzie rozdział 4 tej ustawy, gdzie są inne prawa i obowiązki posłów i senatorów. I teraz artykuł 20 tej ustawy mówi coś takiego. Poseł lub senator ma prawo podjąć w wykonywaniu swoich obowiązków poselskich lub senatorskich interwencję w organie administracji rządowej i samorządu terytorialnego, zakładzie lub przedsiębiorstwie państwowym oraz organizacji społecznej, a także w jednostkach gospodarki niepaństwowej załatwienia sprawy, którą wnosi we własnym imieniu albo w imieniu wyborcy lub wyborców, jak również zaznajamiać się z tokiem jej rozpatrywania. Artykuł, ten bardzo jest dalszy ciekawa część tego artykułu, ale nie chcę Państwa zanudzać, zapoznacie się z tym. Natomiast artykuł 21 mówi co? Posłowie i senatorowie przyjmują opinie, postulaty, wnioski wyborców oraz ich organizacji i biorą je pod uwagę w swej działalności parlamentarnej. Drodzy Państwo, bazując na tej ustawie uznałam, że jeżeli coś się dzieje złego na moim terenie, a szczególnie jeżeli jest czas kryzysu, to trzeba interweniować nadzwyczajnie. I w związku z tym w sytuacji, kiedy wysyłałam, bo chodzi o słynne maile, które wysyłałam do Ministerstwa Sprawiedliwości, do Funduszu Sprawiedliwości. Otóż pierwszy mail, i możecie sobie Państwo to sprawdzić, został wysłany wtedy, gdy nastąpiło zjawisko pandemii. I pierwszy mail, drodzy Państwo, to był mail, w którym ja zwracam się, moment, tak jest, zwracam się o wsparcie szpitala, dosłownie przytoczę go. Szanowna Pani Dyrektor, przesyłam dane szpitala z prośbą, aby go wspomóc, bo ma oddział zakaźny. Szpital Powiatowy w Jaśle.
Kwota 200 tysięcy. To jest dosłowna treść, jeszcze są tutaj dane do dyrektora. Dlaczego wysłałam tego maila? Ponieważ osoby, które docierały do zakładu, do szpitala i oddziału zakaźnego, poinformowały mnie, że tam jest ogromne ubóstwo, co tam się dzieje, że oni nie mają sprzętu, nie mają środków. I dlatego ja szybka interwencja, aby wspomóc ten szpital. Potem były szpitale rzeczywiście w Rzeszowie i w Krośnie. I uważam, że tak trzeba było, bo był czas pandemii, ludzie umierali. Trzeba było wesprzeć, aby mieli na niezbędne lekarstwa, na dołożenie do respiratora i tak dalej. Więc mamy sprawę szpitali. Druga część maili, kiedy się pojawiła? W sytuacji znowu kryzysowej, a mianowicie wiecie, że pierwszego albo pod koniec czerwca, w każdym razie pierwszego tego maila wysłałam, w tej sytuacji, gdy nad ziemią jasielską przeszła potężna ulewa, która dokonała spustoszeń niezwykłych. Takich spustoszeń nikt tutaj nie widział. Kilka miejscowości zostało bardzo poszkodowanych i wtedy wszystkie siły gromadziliśmy środki, aby ratować ludzi. Wtedy się też dokonało zniszczenie 3 wozów strażackich, które ratowały tych ludzi. I dlatego wysłałam maila, aby po prostu tych ludzi wspomóc w tej ciężkiej sytuacji, kiedy jest tam tragedia, dramat, kiedy ludzie potrzebują pomocy. I dlatego te maile zostały wysłane. Dlaczego? Żeby pamiętać, żeby pilotować, żeby po prostu wszystko było tak jak należy, aby ta pomoc przyszła szybko, bo jeżeli chcesz pomagać, to musisz szybko pomagać. Drodzy Państwo, proszę mi nie insynuować też, że to wpłynęło na moje głosy wyborcze, ponieważ to był akurat rok 2020. Jedna część to była z wiosny, to jest pandemia, a druga z lata. Więc nie miało to żadnego wpływu. A ponadto ja nie potrzebuję Funduszu Sprawiedliwości do moich wyników wyborczych, ponieważ w 2018 roku do sejmiku, gdy kandydowałam, miałam ponad 22 tysiące głosów. Do sejmiku. Byłam z drugiego miejsca, przebiłam pierwsze miejsce. Ponadto wcześniej, w 14, kiedy jeszcze nie byłam tak rozpoznawalna, miałam tych głosów 13 tysięcy. Też by mi spokojnie wystarczyły do Sejmu. Potem następne wybory, to było do Sejmu w 19 roku miałam 19 tysięcy i w 21 21 tysięcy. Więc po prostu to nie miało żadnego wpływu, co próbujecie sugerować. Ja tutaj dziękuję moim wyborcom, którzy są stabilni, którzy mnie bardzo wspierają I przepraszam moich wyborców za to, że przechodzą w tej chwili przez złośliwość ludzką to, co przechodzą, bo ludzie idąc na ulicy spotykają mnie, płaczą, mówią: Pani Mario, jak Panią mogło to spotkać? Oni mnie znają od lat, ja tu jestem 35 lat w samorządzie i w innych, ja byłam burmistrzem tego miasta, więc oni doskonale wiedzą, że ja zawsze pracuję dla kogoś, zawsze sama jestem na samym końcu, a tymczasem zrobiono ze mnie kogoś zupełnie odwrotnego przez tego typu artykuły. Oświadczam więc, że uważam, że zrobiłam to zgodnie z prawem, zrobiłam to tak, jak należało zrobić i gdyby drugi raz przyszło mi, bym się znalazła w takiej sytuacji, postąpiłabym tak samo, bo człowiek jest dla mnie najważniejszy, a procedury są ważne, ale ja ich nie przekroczyłam. Myślę, że wszystko Państwu wyjaśniłam. Czy jeszcze coś? Myślę, że to, co najważniejsze powiedziałam, drodzy Państwo. Proszę mi też nie insynuować, że dla swoich wyborców tylko pracowałam, bo oczywiście wspomagałam tych, którzy pomocy potrzebowali. Gdy to było Rzeszowa, nie mój okręg wyborczy, więc leci narracja, że to jakaś akcja wyborcza, bo to nie mój okręg wyborczy, czy ten słynny Brzostek, w którym się urodziłam, a tam była też sytuacja kryzysowa i dlatego się nim zajęłam. Więc myślę, że wystarczy.
Pani poseł, a czy pani przeprosi za to, jak pieniądze dla ofiar przestępstw wykorzystywało Prawo i Sprawiedliwość? I z czego pani się spodziewa w ogóle teraz po ujawnieniu tych maili? I czy może pani obiecać, że ewentualnie nie ukryje się pani za granicą?
Drodzy Państwo, nie przeproszę, bo nie mam za co przepraszać. Więc za co bym miała przepraszać? Na pewno za granicą się nie będę ukrywać, bo też nie mam za co być tutaj osądzana. Przecież to jest jakiś po prostu żart, pani redaktor, żeby ktoś był sądzony za to, że chce pracować tak, jak powinien pracować poseł. Zawsze taka byłam, bardzo mobilna. Pamiętam powódź jesienską, kiedy TVN właśnie ze zdumieniem patrzył na moje akcje, które wtedy były, bo mówi, że oni mnie od tej strony nie znali. No tak, bo dopiero sytuacje kryzysowe sprawiają, że człowieka można poznać. Natomiast chciałabym powiedzieć, pani redaktor, odpowiadając na pani pytanie, że ofiary pokrzywdzone przestępstwem nic zupełnie nie ucierpiały na tym, że pieniądze poszły dla tych, którzy im pomagają, gdy te przestępstwa następują, czyli na przykład do OSP czy do szpitali, które ratują życie osób pokrzywdzonych przestępstwem. Dlaczego? Bo na pomoc osobom pokrzywdzonym przestępstwem są organizowane konkursy. W tamtych czasach naszych rządów to były konkursy na wielomilionowe kwoty i te kwoty spływają, są odpowiednie ośrodki, które się zajmują tymi ludźmi. A więc to była jedna działalność. Fundusz miał Trzy te sfery, czyli pomoc osobom pokrzywdzonym przestępstwem, pomoc postpenitencjarna, czyli więźniom i trzecie właśnie działalność zapobiegawcza przestępstwom. I w tym trzecim bloku po prostu mieściło się wiele rzeczy. Proszę przeczytać regulaminy, ja ich nawet dobrze nie znam, bo ja nie składałam żadnych wniosków, ale te regulaminy mówią, że tam jest po prostu, było to wszystko zgodne z prawem, drodzy Państwo. Więc nie ma za co przepraszać, nie ma się czego bać, jak widzicie Państwo, no bo czego, przepraszam. Jeżeli się dobrze czyni, jest się pewnym swojej uczciwości, to się nie ma czego bać.
Pani poseł, ja tu czytam właśnie w Onecie.
Tak.
Wskazywała konkretne kwoty, które mają trafiać do ściśle określonych instytucji, nawet poganiała urzędników resortu. Tak było?
Nie, nie poganiałam, prosiłam. To nie mój styl poganiania, nigdy takiego stylu nie miałam. Nawet do obsługi nigdy nie stosowałam takiego, zawsze prosiłam. Więc to jest mój styl, więc to jest kłamstwo, które Onet napisał, bo ja prosiłam. I tam widać w tych mailach, jeżeli one są przytoczone, że ja bardzo proszę o to, o to, a że wskazywałam, no ja je znałam, ja wiedziałam, co uratuje te szpitale. Wiedziałam, że dla Jasła jest ważne 200 tysięcy, a dla Rzeszowa jest Rzeszów bogatszy, więc to 100 tysięcy będzie tą dobrą kropelką, ale nie muszą mieć więcej, bo też wiedziałam, że nie tylko szpitale są na Podkarpaciu. Ja też rozumiem, że gdzie indziej szpitale były wspomagane i ja nie jestem zachłanna, abym chciała wszystko dla siebie.
Jeszcze jedną rzecz chciałam zapytać. W sytuacji kryzysowej, bo to były sytuacje kryzysowe, pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości na cele troszeczkę jakby odbiegające od ofiar przestępstw.
Tak.
Myśli pani, że to jest wszystko okej?
Tak, myślę, że to jest wszystko ok, drodzy Państwo. Każda ta działalność jest przedstawiona, że ona wpływa na dobre relacje międzyludzkie, że ona odciąga na przykład młodzież, dzieci od działalności przestępczej, że pokazuje innym sfery działalności, wciąga ich w kulturę, czy to ludową, czy inną poznawczą. Więc to wszystko było naprawdę elegancko i oby wszystkie pieniądze w naszej ojczyźnie szły właśnie na tak dobre cele.
Czy pani się przyznaje do tych wszystkich maili, a jeżeli tak, czy mogą być jeszcze inne?
Nie wiem, panie redaktorze, nie sprawdzałam tego aż tak bardzo.
Ale do tych się pani przyznaje, do których Onet opublikował, czy nie? Wysyłała je pani?
I panie redaktorze, nie sprawdzałam tego tak na 100%. Ja myślę, że jeżeli Onet opublikował, to znaczy, że Onet je widział. Ale jak pan redaktor tak mówi, że mogą być wątpliwości, to może trzeba <laughs> sprawdzić.
A mogą być?
Co mogą być?
Wątpliwości.
Nie, myślę, że mogą być, bo jeden mail jest taki trochę dziwny, ale mniejsza o to.
Dziwne w stylu?
Nie będę dalej mówić, panie redaktorze. Zawsze mówię to, co mam sprawdzone.
Czego się teraz pani poseł spodziewa po ujawnieniu tych maili?
Niczego, zwyczajnie. Mam nadzieję tylko, że Państwo zobaczyliście, że ciągle produkuje się w naszej ojczyźnie tematy zastępcze. Że w sytuacji, kiedy mamy zaminowywane czy też uszkadzane tory kolejowe i grozi to wypadkiem tysięcy ludzi i grozi to tym, że ludzie mogą stracić zdrowie i życie, wypuszczane są te osoby, które te tory zdemontowały, wypuszczane są. Natomiast interesującym tematem jest, jak w czasach kryzysowych ja tutaj maile pisałam. Jest wiele rzeczy, zakłady pracy upadają, służba zdrowia się sypie, nie mamy w tej chwili pieniędzy na leczenie. Znowu by trzeba było teraz Fundusz Sprawiedliwości, no niech stanie na wysokości. Natomiast aby ludzi zdyskredytować, to jest fatalna sytuacja, że stosuje się kłamstwo do dyskredytacji. I to kłamstwo mnie dotyka, bo drodzy Państwo, od czego się to zaczęło wszystko? No od wpisu pani poseł, koleżanki z Targowisk, pani poseł Joanny Frydrych z Platformy Obywatelskiej, która napisała, że ja otrzymałam 13,7 miliona złotych. Drodzy Państwo, to jest hit. I napisała i teraz cisza. Wzywam ją, aby pokazała, jak otrzymałam te pieniądze, kiedy otrzymałam. Cisza. Ale co się robi? Ciągnie się dalej temat, aby mnie zdyskredytować. Jeżeli pani poseł Joanna Frydrych nie zrobi z tym porządku, nie pokaże mi do końca następnego posiedzenia, które jest, kiedy otrzymałam te pieniądze, jak otrzymałam te pieniądze, to będę ją nazywać kłamczuchą z targowisk. Bo jak inaczej, drodzy Państwo? Jak sobie wyobrażacie, żebym ja, a panią redaktor powiedziała, że pani bije swoje dzieci? No i co? No i broń się, człowiecze. No bo sobie ktoś coś, głupotę jakąś palnie. Jak można w ten sposób? Ludzie nie po prostu żartują. Pani Mario, no to może pani by mi tu trochę skapnęła z tych 13 milionów, które pani ma. Ja mówię chętnie, bo ja się zawsze dzielę pieniędzmi. No ale akurat ich nie mam, bo bym naprawdę połowę od razu bym dała, gdybym taką sumę otrzymała, gdzieś tam w totolotka wygrała, prawda? To połowę bym dała od razu na cele charytatywne, ilekolwiek bym wygrała. Ale nie ma takiej sytuacji, ani o tym nie marzę, bo dla mnie nie są wartością pieniądze. Ja mam inne wartości, które są dla mnie ważne i wyższe.
Jeżeli nie przewłaszczyła pani 13 milionów, to ile?
<laughs> Nic nie przywłaszczyłam, panie redaktorze. Zero, zero. I to z całą odpowiedzialnością mówię. Ani złotóweczki, ani grosiczka nawet, bo jakim sposobem?
Pani poseł, a jak pani się czuła, jak była na przykład kampania prezydencka, kiedy kandydatem był pan poseł Marcin Warchoł na prezydenta miasta Rzeszowa i wtedy te pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości strumieniami płynęły w czasie kampanii.
No.
Nie przeszkadzało to pani?
Nie płynęły do pana Marcina Warchoła, płynęły do strażaków, pani redaktor.
Nie. Do strażaków, tak.
Dobrze, jest jakieś 5 minut, które każdy wykorzystuje, prawda? I to jest takie ludzkie. No przecież ta moja gmina Brzeska też była taka ubożuchna, zawsze na tych ostatnich miejscach. No to jak ma tą posłankę, prawda, i to moje Jasło kochane, bo przecież tu byłam burmistrzem, no to jaki by to poseł był, gdyby po prostu nie wspomagał tych ludzi, nie żył z nimi Twórzmy normalne warunki. Natomiast co jest, drodzy Państwo, niezwykłe, że za tym, co ten artykuł, a zresztą wcześniejsze pani poseł Frydrych też, za tym poszła. Widzicie tą falę hejtu? Drodzy Państwo, to jest po prostu straszne. Ja teraz będę prosiła, aby mi wydrukowano te wszystkie wulgarne, obelżywe, prymitywne komentarze i ja je dam szefom każdego klubu z koalicji, aby widzieli, do czego prowokują ludzi. Do najgorszych instynktów, do najgorszych. Bo jakby nie było, jestem byłą dyrektorką szkoły, pracowałam w wielu po prostu i w sejmiku, i jako burmistrz. I drodzy Państwo, dzisiaj, żeby takimi prymitywnymi komentarzami ludzie płaczą, ludzie nie mogą tego przeżyć. Jak można człowiek na człowieka, na kobietę, młodzi mężczyźni na kobietę, po prostu takimi wulgaryzmami. Więc tak nas upodlili w tej chwili, że ja nad tym boleję, drodzy Państwo, bo tam wchodzą przecież dzieci, czytają, czego one się uczą? Braku szacunku. To, że za chwilę my wszyscy będziecie, jak tu jesteście młodzi i piękni, wszyscy będziecie poniewierani przez pokolenia, które przyjdą, bo oni się nauczą na takich tekstach. Takiego prymitywizmu. Przecież my Polacy, mężczyźni to zawsze byli dżentelmeni. Ja tylko takich spotykam na ulicy. Ale w internecie, no to są po prostu obrzydliwce, które potrafią na kobietę mówić od najgorszych, drodzy Państwo. No nie mówię wam nawet, bo ja nie chcę tych słów, ale to jest dramat, co się z nami stało, Polakami. Więc i taki apel gorący, żeby ja to wszystko zniosę, bo ja po prostu mam i mocną psychikę i po prostu ja wiem, że to wszystko czemuś służy. Ja nawet to, co przeżywam, ofiaruję za ojczyznę moją. Jak trzeba jeszcze mojego cierpienia takiego, że po prostu przejść przez to wszystko, to niech ojczyzna jak najszybciej uwolni się od tego wszystkiego. No taka jestem i trudno, no przepraszam. Czy nie wolno mi takiej być? Drodzy Państwo, będę kończyć, bo to...
Czy pani jako chrześcijanka wybaczy to tym, którzy tak o pani piszą i mówią?
No oczywiście, ja im już wybaczyłam, a nie, że im wybaczę, panie redaktorze, no ale sprawiedliwość sprawiedliwością, jak przyjdzie co do czego.
Ja zawsze przykład daję papieża Jana Pawła II i Akczy, który był w więzieniu, przebaczył mu, bo to jest moja postawa przebaczenia, ale Akcza swoje odsiedział, drodzy Państwo, no bo sprawiedliwość ludzka idzie jak gdyby obok sprawiedliwości Bożej. No i czasem się zazębiają, a czasem się tutaj muszą uzupełniać.
To pani nie pójdzie śladem Akczy?
A jakim?
Dziękuję.
<laughs>